Europejskie Igrzyska Akademickie odbędą się w Łodzi. Gospodarzami igrzysk jest Politechnika Łódzka, Akademicki Związek Sportowy i Miasto Łódź. A dziś naszymi gośćmi są panie ambasadorki Politechniki Łódzkiej tego właśnie wydarzenia. Pani Krystyna Strasz i Martyna Grajber, nasze znakomite siatkarki, reprezentantki Polski. Witam panie bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Przybiegły panie do nas po przedpołudniowym treningu. Czy to taki standardowy plan dnia dla siatkarek?
Tak, zawsze mamy, przeważnie mamy dwa treningi. Jeden jest do południa, drugi po południu, a ta przerwa jest, można powiedzieć, dla nas zjeść obiad, naszykować się, odpocząć i przygotować do kolejnego treningu.
To wiele godzin panie ćwiczą. Ile trwa taki trening dziennie?
No myślę, że jak sam czas treningu trwania to, to jest około dwóch, dwóch, dwóch i pół godziny, natomiast no, żadna z nas nie przychodzi punktualnie na, na wyznaczoną godzinę, tylko zawsze gdzieś staramy się być wcześniej, przygotować się do treningu. I tak samo, taka sama sytuacja dzieje się po treningu, gdzie kończymy jakby zajęcia z drużyną i, i zajmujemy się troszkę bardziej indywidualną pracą. Także ten czas spędzony na hali nawet czasami dochodzi do trzech godzin czy, czy ponad trzech.
Czyli w czasie treningu raczej preferowana jest gra zespołowa, tak? A te indywidualne ćwiczenia tutaj panie się przygotowują same przed i później po treningu, tak? Jeśli chodzi o kondycję, o technikę indywidualną, tak?
To znaczy różnie. To znaczy w treningu jest zawarta zarówno część taka bardziej indywidualna, jak i drużynowa, ale każda z nas sama czuje, czego potrzebuje. Jeżeli potrzebujemy poza tym, co mamy normalnie z całą drużyną w treningu zaplanowane, poza tym, co zrobimy, jeżeli same czujemy, że potrzebujemy więcej, to po prostu zostajemy sobie po treningu. Czasem są to elementy siatkarskie, czasem typowo fizyczne, gdzie trzeba lepiej się rozciągnąć, popracować nad jakąś partią mięśni, także to są takie rzeczy, które staramy się oprócz tego, co tak jak koleżanka mówiła, dwie i pół godziny mniej więcej e, trenujemy, oprócz tego jeszcze e, dla własnego dobra e, zrobić.
A czy pracują panie wtedy też pod o, kierunkiem trenera, czy to już jest właściwie taka praca sama nad sobą?
Myślę, że, że to jest bardzo taka indywidualna sprawa, bo, bo zarówno wtedy i są wdrażane ćwiczenia od trenerów, od fizjoterapeutów, Ale też w dużej części gdzieś są te, też nasze indywidualne decyzje, nasze potrzeby, tak jak tu Krysia powiedziała wcześniej, gdzieś po paru latach, przynajmniej my jesteśmy po paru latach grania w siatkówkę, każda, każda z nas czuje, co w danym momencie, czego bardziej potrzebuje, czy właśnie zwykłego rozciągania, czy też dodatkowej prewencji zapobiegawczej urazowi, także no to jest bardzo, bardzo mocno indywidualne już ten czas, ale nadal wliczany do, do naszych treningów.
Przed naszym spotkaniem rozmawiałyśmy, że siatkówka jest bardzo popularnym sportem w Polsce, ale ja myślę, że takie konkretne szczegóły, które dotyczą już takiej profesjonalnej gry, jak panie tutaj reprezentują, no są chyba dość ciekawe. Czyli już ustaliłyśmy, że jest pań sześć na, na boisku cały czas, tak? Ale jest jeszcze bardzo ciekawa pozycja libero, którą pani Krystyna nam przybliży. Cóż to, cóż to znaczy? <laughs>
To jest ta jedna zawodniczka, zawodnik, który jest w innej koszulce, ma inny kolor koszulki. Przeważnie tak się zdarza, że jest to dość niska osoba, jako można powiedzieć jedyna z drużyny. I nasza praca polega na tym, że pracujemy jakby z tyłu boiska, nie wchodzimy pod siatkę, nie atakujemy, nie zagrywamy, to nie podchodzimy w ogóle tak jakby pod siatkę, tylko pracujemy w tej drugiej linii z tyłu. Wchodzimy za środkową, która zagrywa piłkę na drugą stronę. Jak skończy się akcja, to na trzy ustawienia z tyłu w drugiej linii wchodzimy za zawodniczkę środkową bloku. I później następna zawodniczka środkowa wchodzi na zagrywkę i ponownie ten sam zabieg. My wchodzimy tylko na te trzy ustawienia do tyłu. Także zawodniczka libero w ogóle nie podchodzi do siatki, jest odpowiedzialna za przyjęcie i obronę.
A pani Martyna gra na pozycji przyjmującej.
Tak jest. No to jest, można powiedzieć, troszkę bardziej rozwinięta pozycja <laughs> Krysi.
Tak. Jedyny zawodnik zatrudniony na pełen etat <laughs> w naszej drużynie.
Tak, e, tak. Ja natomiast po prostu po tej części defensywnej z tyłu boiska przechodzę również do tej ofensywnej z, na trzy ustawienia z przodu, na siatce.
Wszystkiego.
No i moim zadaniem jest oprócz przyjmowania i obrony, tak jak tutaj Krysia powiedziała o libero, u mnie dodatkowo jest jeszcze właśnie ta ofensywa w postaci atakowania, blokowania, zagrywania.
Ale generalnie są to stałe pozycje, prawda? Wyj- jako pozycje wyjściowe. Czy, czy zmieniacie panie swoje miejsca, które są właściwie jakąś taką specjalnością, prawda, danej zawodniczki?
Już myślę, tak specy-, specyfikacja zawodnika już nawet przebiega na bardzo takim młodym etapie, już na, na tym graniu młodzieżowym, czyli gdzieś w okolicach młodziczki, kadetki, z czym też gdzieś tam nasi trenerzy młodzieżowi walczą, żeby tej specyfikacji jak, jak najdłużej nie wykorzystywać w, na tych młodych organizmach, bo to jest zawsze dużo bardziej rozwijające, jeżeli zawodnik potrafi odnaleźć się na paru pozycjach.
Można to tak powiedzieć?
E, natomiast no, gdzieś już na, na etapie tej młodziczki nasze zadania są ukierunkowane i, e, i już zupełnie dochodząc do takiego e, profesjonalnego grania, gdzie, e, gdzie teraz e, mamy przyjemność z Krysią uczestniczyć w takim graniu e, od paru ładnych lat, no to to już ta specyfika, specyfikacja jest bardzo e, mocno zakorzeniona i jakby też nie ma odstępstw od tych pozycji za dużych.
Rozmawiałyśmy też, że są zawodniczki rezerwowe, czyli jakby drugi zespół, druga grupa, tak? Ale one cały czas wchodzą też w, w rozgrywki. Może pani powie, jak to, jak to wygląda?
Dokładnie. No jest nas zespół, liczy czternaście zawodniczek i żeby był dobrze przeprowadzony trening, jest potrzebna cała taka czternastka, ponieważ nie może, nie można ustawić z jednej strony tylko jednej szóstki, i która będzie grała tak z powietrzem albo ze ścianą, tylko musi być druga e, drużyna, można powiedzieć, taka, która e, tą piłkę odbije i przebije z powrotem na drugą stronę.
Musi być grupa kontra grupa.
To muszą być takie, można powiedzieć, i rywalizacja i na każdej pozycji, i ogólnie jako dwie szóstki. Te szóstki też się zmieniają. E, Sezon jest bardzo długi, więc często, często są wymiany na pozycjach, także no cały zespół jest bardzo potrzebny i wchodząc nawet na dwie piłki można odwrócić losy spotkania, wchodząc z ławki. I no, tak jak mówię, każda, każda pozycja jest bardzo ważna i każda zawodniczka zarówno z pierwszego, jak i z drugiego składu jest bardzo ważna.
Ale sport chyba jest bardzo wytrzymałościowy, prawda? Rozmawiałyśmy, że jest trudny, no o, kondy- o właśnie tej urazowości też jeszcze porozmawiamy, ale jeżeli pani tak na okrągło zgrają cały czas, cały czas, no to jest to jednak wielki wymaga kondycji formy takiej nawet no, danej jednostki, prawda?
Tak, dlatego tutaj też jest ważne mm, posiadanie drużyny czternastoosobowej. To jest jakby maksymalny skład. Zespoły czasami konstruują dwunastoosobowe, trzynasto, ale czternaście to jest maksymalna liczba osób w zespole. E, dlatego właśnie, że, że tak jak tutaj pani profesor wspomniała, jest bardzo długi sezon, gdzie jest bardzo dużo meczów. E, do tego dochodzą mecze pucharowe, do tego dochodzą mecze europejskie. Także sześć zawodniczek, które w danym momencie grają, no nie są w stanie zagrać tych wszystkich meczów e, przez kilka miesięcy, bo rapt, e, tak naprawdę sezon trwa prawie dziesięć miesięcy, więc e, nie ma takiej fizycznej możliwości. Dlatego e, ciężko u nas mówić o takiej mocnej szóstce grającej, mocnej szóstce rezerwowej, bo po prostu to jest, to są, to są szóstki na dany, dany mecz. Jeżeli Dok- dokładnie, dokładnie.
Konieczność wymusza po prostu zmiany, prawda?
I, i, I dlatego u nas też każdy powinien bardzo mocno czuć się potrzebny i zaangażowany, bo w każdym momencie może grać. I e, no, mamy Taki system gry, jaki mamy i, i po prostu nie można tego obejść w mniejszą ilość osób.
Stała dyspozycyjność każdej zawodniczki.
Tak jest.
Ale ja też przeczytałam, proszę pań, że oprócz właśnie tych nagród zespołowych panie mają też indywidualne swoje nagrody, co strasznie mi się spodobało, że pośród wielu zespołów panie są zauważane na tle innych grających grup, prawda? I ja tutaj przeczytałam, że pani Martyna jako najlepsza przyjmująca turnieju w Montreux we Francji dwa tysiące dziewiętnasty, a pani Krystyna jako najlepsza broniąca plus Ligi Kobiet dwa tysiące siedem dwa tysiące osiem i broniąca Pucharu Polski dwa tysiące dwanaście trzynaście. No i proszę jeszcze uzupełnić, bo na pewno jeszcze są kolejne sukcesy, których ja już nie, nie, nie znalazłam na Wikipedii.
Mhm.
<laughs>
To są takie właśnie, to są takie ogólne z jakichś konkretnych wydarzeń typu Puchar Polski właśnie, takie wyróżnienia, ale są też wyróżnienia w danym meczu. Jest jakiś tam mecz i zawsze z każdego meczu jest wybierana najlepsza zawodniczka, więc poza tym jeszcze dochodzą takie z każdego meczu ewentualnie wyróżnienia jednej zawodniczki, ale to jest taki sport zespołowy. Ja bym tak bardzo się na tym nie skupiała, ponieważ żeby ta jedna dziewczyna dostała nagrodę, musi pracować cały zespół. Także tutaj nie ma czegoś takiego, że nie wiem, no, e, musi ktoś przyjąć, musi ktoś wystawić, musi ktoś skończyć, musi ktoś dobrze zagrać, obronić. To, to, są, to jest tak poskładane wszystko, że e, cały zespół pracuje na to, a za, przeważnie jedna zawodniczka dostaje nagrodę, ale to tak jak mówię, ja bym się tak mocno do nich nie przywiązywała.
No właśnie, ale tutaj dochodzimy właśnie do tej gry zespołowej. Ja myślę, że gra zespołowa jest bardzo trudna, bo kiedy pracujemy sami na siebie, jesteśmy za wszystko odpowiedzialni, nad wszystkim panujemy. Ale no nie wiem, co panie uważają za najtrudniejsze właśnie w grze zespołowej, czy może za najważniejsze w grze zespołowej?
Co by było najtrudniejsze? Najtrudniejsze jest na pewno, myślę, wypracowanie systemu, gdzie czternaście osób będzie tak samo do, podchodzić do pewnych rzeczy, tak samo wykonywać pewne rzeczy yy, i, i mieć taką samą atencję co do tego. I myślę, że to jest właśnie też gdzieś piękno siatkówki, że, mm, że pomimo bardzo zróżnicowanych pozycji yy, i, i sześciu dziewczyn, często o, róż, o zupełnie różnych predyspozycjach, warunkach, charakterach, mimo wszystko muszą odnaleźć się w pewnego rodzaju systemie, bo tylko to prowadzi do zwycięstwa. Mm, tak jak tu Krysia się wypowiadała o, o nagrodach indywidualnych, Tak, to jest zawsze gdzieś tam przyjemna część, ale, ale to na to pracuje zespół i, i to jest właśnie ten system, który pozwala ewentualnie y, danej zawodniczce zdobyć tą nagrodę ze względu na dobre samopoczucie dzisiaj z większą ilość zdobytych punktów. Natomiast jeżeli ona nie będzie grała systemowo, a będzie zdobywała bardzo dużą ilość punktów, nie zawsze to gwarantuje wygraną. Także myślę, że to jest najtrudniejsze w siatkówce, żeby umieć sześć osób o zupełnie różnej charakterystyce mm, połączyć w całość i poprowadzić jedną drogą właśnie do zwycięstwa i, i wypracować jakiś jeden system.
A Pani Krystyno, przed spotkaniem też rozmawiałyśmy, na czym polega właśnie sama specyfika trudności gry w siatkówkę, prawda? Mówiła Pani o tym, że piłka do nas po prostu w sekundę dochodzi i teraz nic z nią nie można zrobić, tylko ją odbić. I to się wydaje normalne, ale proszę nam powiedzieć, dlaczego to jest takie trudne?
To znaczy w siatkówce nie ma czegoś takiego, że zatrzymamy sobie piłkę, złapiemy ją na chwilę i rzucimy w danym kierunku. Tutaj piłka leci do nas w naszym kierunku albo wręcz my biegniemy za nią i nie możemy jej złapać, ale musimy ją odbić, odbić ją jeszcze w danym kierunku do kolejnej zawodniczki, także na pewno jest to duże utrudnienie.
A to chyba też ciężko przewidzieć jest, w którą stronę ta piłka pójdzie. Niby wiemy, <laughs> tak, ale to może być moment omknięcia i pójdzie w inną stronę.
No właśnie, to jest tak. No niby wiemy, właśnie, to jest takie, tak, to, tak. Dokładnie, no właśnie to jest, to jest ta trudność związana z siatkówką, że to nie jest takie proste. Często z boku wydaje się bardzo proste, ale na boisku jest już zdecydowanie trudniejsze, bo też nie zawsze zawodnik z przeciwnej drużyny pokazuje, gdzie tą piłkę chce dać. Nieraz ona się odbije gdzieś od bloku i całkowicie zmieni kierunek, w którym leciała wcześniej. Także jest dużo takich składowych, które na pewno sprawiają, że nie jest to łatwy sport, ale jest bardzo przyjemny i bardzo dużo satysfakcji daje.
A jak to się stało, że panie grają właśnie w łódzkim klubie, bo obie panie pochodzą nie z Łodzi?
Tak, no w moim przypadku to była e, gdzieś wybór po zakończeniu kontraktu w jednym klubie. E, starałam się znaleźć zespół, który m, będzie walczył o najwyższe cele, będzie składał się z, z bardzo fajnych i, e, i utalentowanych osób, z którymi będzie mm, łatwiej, może nie łatwiej, ale przyjemniej walczyć o, o te najwyższe cele. I gdzieś tymi kryteriami kierując się, postanowiłam, że, że właśnie wybiorę pod tym względem L K S i podpisałam po zakończeniu poprzedniego kontraktu nowy kontrakt tutaj z łódzkim klubem.
No ja tak samo, ja sześć lat temu już zleciało trochę czasu. Podpisałam tutaj właśnie kontrakt z zamiarem przyjechania tutaj na pół roku, bo przyszłam w trakcie sezonu, to był Beniaminek dopiero po awansie L K S. No i troszkę mi się przedłużyło, bo teraz już jestem szósty sezon, bardzo mi się Łódź spodobała, bardzo spodobał mi się klub. Dużo pozytywnych rzeczy łączy mnie z tym miejscem, także też nie planowałam tak długiego zostania tu, a jestem i, i właśnie jestem bardzo zadowolona i dużo, dużo tutaj wspomnień pozytywnych mam.
No to bardzo się cieszymy. A wróćmy do naszych europejskich igrzysk akademickich. Są panie ambasadorkami tego wydarzenia. Ja bym zapytała dlaczego, aczkolwiek sama bym nawet zaraz chciała odpowiedzieć, <laughs> bo oczywistość tutaj potrzeby takich wydarzeń i, i, i korzyści z niego płynące no są chyba przeogromne. Panie już jako zawodniczki uprawiające sport zawodowo na pewno inaczej na to patrzycie, bo tutaj w tych igrzyskach wezmą jednak udział amatorzy.
Tak, amatorzy różnie pewnie, pewnie też osoby będą brały udział, które miały jakąś tam przeszłość albo wiążą przyszłość ze sportem zawodowym. Natomiast no, my będziemy starać się i staramy się to robić, promować te igrzyska, ponieważ jest to bardzo duże wydarzenie dla Łodzi, bardzo duże wydarzenie i wyróżnienie, że będą się odbywały właśnie tutaj. Myślę, że jest to idealne miejsce. Jest to miejsce, gdzie jest bardzo dużo studentów, bardzo dużo ludzi z różnych krajów. Łódź jest pięknym i dużym miastem, także my będziemy jak najbardziej promować to, żeby, żeby tutaj się odbywała, żeby jak najwięcej ludzi o tym wiedziało, jak najwięcej kibiców siatkówki, bo tutaj oczywiście w tym gronie my się poruszamy, ale ambasadorów jest więcej. Ambasadorzy są z różnych dziedzin sportu, także na pewno każdy z nich będzie robił wszystko, żeby rozpromować jak najbardziej, żeby ludzie po prostu wiedzieli, że coś takiego odbywa, odbywać będzie się w Łodzi.
No tak. I chyba zachęcamy wszystkich również nie tylko do kibicowania w ramach igrzysk, ale też po prostu do grania w siatkówkę. Zwłaszcza słuchają nas tutaj studenci. Myślę, że to jest znakomity sport dla młodych ludzi.
Zdecydowanie tak. Na pewno jest to fajny zespołowy sport, niosący dużo radości, satysfakcji. Mam wrażenie, że przynajmniej ja zwracam na to uwagę, że, że Polacy w ogóle bardzo, bardzo chętnie sięgają po tą dyscyplinę. Czy to gdzieś na, na wakacjach nad morzem, czy, czy w wolnej chwili. Oczywiście niosą to, jakby przyczyną tego są sukcesy, na, szczególnie na arenie międzynarodowej reprezentacji, w szczególności męskiej drużyny. Ale myślę też, że przede wszystkim siatkówka jest taka przyjemna dla oka i, i dobrze się ogląda, szybkie, dynamiczne akcje.
Dlatego jak najbardziej oczywiście polecamy granie w, siatków, w siatkówkę, w ogóle uprawianie sportu, ale myślę, że z Krysią możemy potwierdzić, że, że jest to bardzo piękny sport i, i przede wszystkim bardzo taki emocjonalny i e, niosący wiele, wiele pozytywnych korzyści.
Właśnie. A jakie korzyści widzą Panie również właśnie z uprawiania tego sportu już poza, stricte poza boiskiem? Czyli w, na przykład, czy są jakieś tutaj elementy, które Panie by połączyły już z życiem prywatnym, takim normalnym, swoim, domowym, codziennym? Czy ta siatkówka w jakiś sposób wywiera wpływ na, na życie Pani?
Ja myślę, że siatkówka jest sportem przede wszystkim zespołowym i uczy takiego samozaparcia, uczy na pewno współdziałania w grupie, bo dokładnie to jest bardzo ważne, ponieważ tak jak tutaj Martyna mówiła, jest dużo indywidualności, każda z nas jest inna, a każdej nam zależy na tym samym.
Z innymi.
Musimy to wszystko posklejać razem, jeżeli chcemy odnieść sukces i w życiu normalnym, codziennym również nie żyjemy sami, musimy współpracować z innymi ludźmi, także na pewno dużo to daje, a oprócz tego no, takiego samozaparcia, pokonywania własnych słabości, z którymi walczymy codziennie na każdym treningu i później na pewno jest troszkę łatwiej w takim życiu codziennym, ponieważ te trudności różne przychodzą, a jesteśmy przy, przyzwyczajone do tego, żeby z nimi walczyć.
To bardzo ważne, tak. To niesie sport, prawda? Uprawianie sportu, że potrafimy walczyć o, o swoją pozycję w życiu. Ale w ten pozytywny bardzo, w ten bardzo pozytywny sposób.
Tak, tak.
Pani tutaj zahaczyła minimalnie o kwestię popularności piłki siatkowej i pojawiła się nazwa plaża. Ja chciałam zapytać, ponieważ też przeczytałam, że piłka siatkowa pojawi się w dwóch odsłonach na igrzyskach, jako klasyczna siatkówka i siatkówka plażowa. No, myślę, że to nie jest to, o czym wszyscy w tej chwili pomyśleli, tylko to jest chyba jeszcze trudniejsza odsłona siatkówki klasycznej.
No przede wszystkim tutaj na piłkę plażową mają duży wpływ warunki atmosferyczne, których my nie musimy się obawiać ze względu na granie w halach. Natomiast no, to jest bardzo utrudniający, uważam, czynnik w piłce plażowej. Zupełnie inne podłoże, które często jest grząskie i, i utrudnia te, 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 te ruchy i, i swobodność.
Właśnie, prawda? Wszyscy wiemy, jak trudno się po piasku chodzi, a co dopiero grać.
Biega i skacze.
Dokładnie.
<laughs>
No, różnicą jest też liczba zawodników, bo, bo są to tylko dwie osoby w piłce plażowej.
No tak jak mówię, myślę, że tutaj najbardziej różniącą, różniącym aspektem jest, jest po prostu te, są te warunki atmosferyczne, to słońce, które niejednokrotnie przeszkadza w odbijaniu piłek lecących z góry. Tak samo wiatr, bo zazwyczaj takie rozgrywki są gdzieś nad, o, nad akwenami wodnymi, także, także ten wiatr, jak wiemy, zawsze jest nieprzyjemny od morza i, i często, mimo że nastawiamy się na jakąś piłkę, to ona leci w zupełnie innym kierunku przez ten wiatr. A ze względu na słońce te zmiany pomiędzy między boiskami są dużo częstsze, żeby każdy zespół miał podobne warunki ze względu na, na światło, bo zawsze jednej dwójce będzie to słońce świeciło w plecy, a drugiej w twarz. Dlatego e, zmiany są boisk po ośmiu punktach, po ośmiu punktach w sumie. E, I też sety są krótsze, bo do dwudziestu jeden. Cały mecz rozgrywa się do dwóch wygranych, a nie do trzech jak w piłce, w piłce siatkowej halowej. Czyli wynik może skończyć się ewentualnie tiebreakiem, który też jest do piętnastu, ale, ale wynik zawsze jest dwa zero lub dwa jeden.
Co by pani nie powiedziała, to wydaje mi się, że i tak brzmi to tak zachęcająco, zwłaszcza dla pokolenia troszkę może dojrzalszego, że ta siatkówka plażowa to będzie preferencja właśnie tych osób takich troszeczkę doroślejszych, bym powiedziała, ale przecież też grają dzieci. I tutaj ja chciałabym zapytać, jak panie zaczynały, bo na pewno zaczynałyście jako bardzo młode istoty.
No tak, ja, ja mam siostrę bliźniaczkę i my obydwie jako takie zwariowane pod kątem sportu e, dziewczynki e, próbowałyśmy sił w różnych e, dziedzinach. E, ona chciała grać w siatkówkę, ja chciałam grać w piłkę ręczną. E, I e, tak się złożyło, że po prostu w naszym e, mieście stworzył się klub e, siatkarski właśnie dla młodych dziewczyn. Zapisałyśmy się tam obydwie, już nas to całkowicie pochłonęło, zakochałyśmy się w tym sporcie, którego już i tak kochałyśmy, ale robiąc to już bardziej profesjonalnie, chodząc na treningi, no już całkiem nas wchłonęło i do tej pory tak zostało, już trochę, trochę lat minęło od tamtej pory, <laughs> ale dalej miłość od pierwszego wejrzenia.
Czyli miłość od pierwszego wejrzenia, od pierwszego uderzenia piłki.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
No i która trwa dalej do tej pory. <laughs>
Cudnie, pani Martyna.
Tak, no ja też myślę podobnie, tak jak Krysia, to zaczynałam w bardzo młodym wieku. W naszym mieście istniał już profesjonalny klub piłki siatkowej, który osiągał bardzo wiele sukcesów na, na arenie nawet i właśnie tej europejskiej, i tutaj na lokalnej, w, no, w lokalnej lidze Polski. I po prostu w mieście, w którym byłam, był tak, tak bardzo popularny ten sport, tak miasto żyło całym, wszystkimi tymi wydarzeniami, meczami i w ogóle tym klubem, że Każda dziewczynka idąca do czwartej klasy, klasy marzyła o to, żeby być, marzyła o tym, żeby być siatkarką i, i taka też możliwość została nam dana, bo już od czwartej klasy y, klub zabezpieczał właśnie te, te młode pretendentki, y, zawodniczki do, y, do po prostu grania w tych najniższych ligach rozgrywkowych, do trenowania. Y, mieliśmy swoich pierwszych trenerów, którzy właśnie uczyli nas podstaw. Y, No i tak jak podobnie jak Krysia, no, zakochiwałam się w tym sporcie coraz, coraz bardziej z biegiem lat.
Czy mogą Panie w takim razie oficjalnie zaprosić naszą społeczność akademicką Politechniki Łódzkiej właśnie do uczestniczenia w tych wspaniałych sportowych zmaganiach w ramach Igrzysk Europejskich, Igrzysk Akademickich?
No oczywiście serdecznie zapraszamy wszystkich studentów do uczestniczenia jako ci sportowcy, który, którzy będą brać udział we wszystkich tam meczach, we wszystkich rywalizacjach oraz do uczestniczenia jako kibice, ponieważ na pewno wszyscy sportowcy stworzą fantastyczne widowisko w bardzo różnych dziedzinach sportu, także Łódź czeka super impreza i myślę, że warto na niej być i trzeba znaleźć miejsce, trzeba znaleźć czas, żeby odwiedzić chociaż jedną taką rywalizację, ale myślę, że tutaj studenci będą się organizować i mocno dopingować, szczególnie polskie reprezentacje na wszystkich meczach, na wszystkich rozgrywkach, turniejach.
Bardzo Paniom dziękuję, że przyjęłyście zaproszenie na nasze spotkanie. Wiem, że macie bardzo mało czasu, ale na pewno e, głos pań tutaj będzie e, znakomicie odebrany przez e, słuchające nas e, osoby. My życzymy ze swojej strony kolejnych wspaniałych sukcesów i to przede wszystkim sukcesów w kolorze złotym.
Mhm.
A Państwa najserdeczniej zapraszam na kolejne spotkanie Czwartkowego Forum Kultury Politechniki Łódzkiej.